Cześć, siemanko, jestem oczywiście KusarzPL, witam was w kolejnym odcinku z Outlasta na moim kanale. Jest odcinek już piąty odcinek z Outlasta. Myślę, że bez przedłużenia możemy sobie dać kontynuuję oczywiście naszą grę. Tak bardzo nie chcę. No i dobra, jesteśmy tutaj. No co może dam. A, w sumie to będzie takie ciemniejsza kamerka będzie. Okej, jestem tutaj, w tym miejscu. No i dobra. Tutaj nie mogę przejść. Nie pamiętam w ogóle, co się działo do ostatniego odcinka, bo miałem małą przerwę w nagrywaniu tej gry w ogóle.
Oh, buddy. What are you trying to do? I gave you a chance, you know? You know what I did. Well, I can't help somebody who doesn't want to. Buddy! To win, somebody has to lose here. I don't make the rules. Hey.
Hej, bizon. Nie, nie tym razem.
Where are the survivors? Where are the
Holy shit. Dobra, uciekamy, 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 uciekamy.
I'm a close. That's who I am.
Okej, poszedł, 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 poszedł. Fu, fuck. Tutaj. Dobra, oh my god. Dobra. Nienawidzę horrorów, słuchajcie, nienawidzę. A Outlast ma ten taki fajny klimat właśnie. Okej, no i dobra, mamy zapisywanie. Jesteśmy tutaj, a tu nie ma innej drogi, więc musimy chyba iść tędy, okej. Jest klucz do windy, patrzcie.
O, fuck. Okay, mam nadzieję, że mnie nie znajdzie tutaj, bo jak mnie znajdzie, to będzie źle. Dawaj, go. Zamykam drzwi za sobą oczywiście. Ej, jestem tutaj. Zarąbiaszczo, dobra. Go. Go do windy, szybko. Nie, jestem gdzie indziej. O, fuck. Fuck, gdzie jestem? O, fuck, gdzie jestem? Tutaj, tu, tu, tu. Tutaj, dobra. O, fuck my life. Halo. Dobra, go. Go do windy, super. Uda się, uda się, uda się. Dobra, jest. Oh my god. Co? Co on tu robi? O. Szkoda, że go tak nie przycięło. Dobrze ci tak. Nagramy to. O, mamy notatkę jakąś kolejną. Śmierć Traegera. Jak sprawić, by Traeger obciekał swoimi własnymi sokami? Ścisnąć delikwenta, dokładnie. Dobra. Jak stąd wyjść teraz? Okej, tędy. Dobra. Dobra, a więc idziemy teraz. Mamy zapis. To jest niedobrze, że mamy zapis. Jak wiemy, zapisy są złe. Zwłaszcza w horrorach. To chyba tędy pójdziemy, klasycznie, tak jak nas gra kieruje. Do góry. Idźmy do góry najpierw. Okej, tu nie przejdziemy, także sorry, niestety musimy iść w dół. A ja mam uciekać z tego psychiatryka, a nie iść w dół, ej. No tędy nie przejdę, super.
Coś tu jest. Bateria. Super, mam 5 baterii, okej. Dobra. No. Patrzcie, to już jest z zewnątrz, słuchajcie. Nienawidzę horrorów. Okej, czy coś tutaj jest? Dzień dobry. Ty, a to jest ten ojciec Martin, nie? Jakoś tak mu było.
Thank God you survived. I feared that secular maniac would carve you up like the others. Meet me outside. We're close now.
No ale nie możesz, nie wiem, rozbić dla mnie szyby czy coś? Nie wiem w ogóle, gdzie ja w ogóle jestem. O mój Boże. Aparat. A. Dobra, ale teraz, no to na pewno muszę tędy iść, słuchajcie. Oh my god. Czyli jednak muszę tutaj iść. No dobra. Idziemy w takim razie. Co my tu mamy? Mamy łazienki. Wiecie, wchodzimy wszędzie, gdzie się da, co nie? Okej, tu nie przejdę. O, tu widzimy ślady jakieś. Oj, to... O kurde. Ej, to ja teraz nie wiem, czy to się dzieje w mojej głowie, czy tylko w mojej...
I had to burn it. All of it. Murkoff took so much from us. Used us. Turned us into these things because nobody cares about a few forgotten lunatics. So let it burn. Burn the whole goddamn thing down. Get out. You
Wcale nie jestem tu jedyną ofiarą. Spotkałem kogoś, kto niebawem spłonie żywcem. Najgorsza śmierć, jaką można sobie wyobrazić, ale to lepsze niż zostanie w tym miejscu.
to live, you can get out through the kitchen.
Dobra. Gościu chce umrzeć. Także ja mu chyba nie będę przeszkadzał. Tylko gdzie mam iść, słuchajcie, bo tak niezbyt wiem. Mogę wydostać się przez kuchnię z tego, co gościu powiedział, okej. Czyli nam tak naprawdę pomógł ten gość, co nie?
Au. Czy ja tędy mogę przejść jakoś, nie wiem, naokoło czy coś? No bo nie przejdę tędy. Tędy nie przejdę. Może jakoś tędy przejdę? No tędy też nie przejdę, przecież to o co? Jak ja mam tutaj przejść? Powiem wam, taki trochę labirynt. Nie. Powiem wam, że nie mam pojęcia. Bo powiem wam, że nie wiem. Nie wiem, którędy mogę przejść, aby ominąć ten ogień, co nie? Bo ja muszę iść tam. No właśnie. No tędy nie przejdę. To cholerę tu chodzi. No i ten też nie przejdę. Powiem wam, że troszkę się pogubiłem, jak mam być szczery. No tędy nie przejdę, ej. Ała. Może jakoś wrócić tak, jak żem przyszedł, maybe. Okej. Nie, może tędy jakoś mi się uda wejść. No chyba też nie. Jakoś, a ja mogę wrócić tak. Mogę wrócić, okej. No ja jestem tutaj. A, jestem teraz po drugiej stronie jakby. Dobra. Chyba tędy muszę iść, co nie? Chyba tak. Kafeteria, no dokładnie. O, dokumenty. Co my tu mamy? Jeśli widzisz nieistniejące rzeczy, koniecznie o tym powiedz. Nie trzeba się wstydzić zespołu psychologicznej bliskości stresu ZPBS. Ej, a akurat teraz miałem coś takiego. Czyli dobrze poszedłem, skoro jestem tutaj.
No jest, muszę iść tutaj, okej. O mój Boże. Ja bardzo nie chcę grać w tą grę już więcej, no ale niestety muszę skończyć, nie? Zapisywanie mamy, no to nie jest zapisywanie. Okej, to nie przejdę. Czyli musimy iść tutaj. W systemie nie ma wody, muszę odkręcić dwa zawory. Łazienki, laundry. Baths, łazienki, ale nie możemy tam, czyli muszę iść na laundry, okej. Co? Znowu grubas? Nie gadaj. Alan Walker mnie nawiedza, nie? Wiecie, ja mogę zrobić to na YOLO, co nie? I po prostu obok niego przebiec sobie tak, o. Dobra, go. Dawaj. Okej, tu się nie zmieścisz, gościu. O mój Boże.
You can go next if you're a good little
Teraz może być twoja kolej, jeśli będziesz grzecznym paskiem. Umyjemy ci brzuszek, umyjemy ramionka, każdą małą szczelinkę, dopóki nie znajdziemy klucza. Wiem, że jedno z was go ma, moje maleństwo, no już. O mój Boże.
every little crevice until we find that key. I know one of you babies has it.
Oh my god. To jest pojebane, nie? Też jakiś nieszczęśnik. O, mechanizm uwalniający wodę. A ja musiałem dwa zawory chyba, nie? Odkręcić z tego, co tam pisało.
No complaining now. We have to wash every little part.
Chory psychicznie gościu, nie? O, fuck. On jest tutaj. O Jezu, i ten gościu bez palca jest, nie? Dobra. Muszę na jolo tam przebiec, słuchajcie. Okej, dobra. Robimy jolo akcji, przebiegamy na szybko, robimy tak.
Ciszej, proszę. Tylko powiedzcie mi, gdzie jeszcze mam iść, będzie dobrze. Oh my god. Oh fuck. No nie, spierdalaj. On tu wejdzie i zaglądnie, czy nie? Błagam, powiedzcie, że nie. O Jezu, ja słyszę bicie swojego serca, nie? O fuck. Dwa zawory, słuchajcie, muszę odkręcić. Okej, a tutaj mogę przejść? Mogę. A dlaczego ten Alan Walker tu musi być, słuchajcie? Kafeteria. No to nie, to ja się nie chcę wracać. O nie, to ja się już wróciłem całkowicie, teraz muszę iść w inne miejsce gdzieś. Nie wiem, tutaj? Tu już byłem, ej. To nie, to się muszę wrócić w takim razie. Muszę się wrócić, słuchajcie, tutaj. I znaleźć gdzieś drugi zawór. To będzie wyzwanie, słuchajcie. Okej, tu nie przejdę. Poczekajcie, bo mi się błąd wyskoczył. Dobra. Okej, czysto. No tutaj nie przejdę, słuchajcie, więc muszę teraz przez kafeterię jakoś wejść? Nie mam pojęcia.
Tutaj też już byłem, nie? I co teraz? I co ja teraz mam zrobić, słuchajcie? On jest tutaj, okej. Dobra, go. Okej, i czekamy, czekamy teraz. Teraz czekamy. Na spokojnie. Musimy się teraz wrócić do tego miejsca, gdzie były dwa zawory wody. Robimy to, słuchajcie, na spokojnie. Wychodzimy. On tu nie wejdzie, okej. Go. Na jolo, słuchajcie, nie ma innego wyjścia. No ale tu już byłem, to muszę teraz przez kafeterię się wrócić do tamtego miejsca, okej. Już myślałem, że on tu wejdzie, nie? Że on się nagle przyciśnie i się tu zmieści, nie? O Jezu, i ten mój palec. O, fuck. Okej, on szedł do kafeterii teraz. Musiałbym go ewentualnie obkrążyć. Go. Na spokojnie, widzowie, słuchajcie, uda nam się. Aha, i on robi takie kółko. Aha.
To, żem dojebał, słuchajcie. Okej. Okej, co miałem zrobić? Jeszcze raz, na spokojnie. Znajdź na zewnątrz ojca Martina. Okej, ale jak wyjść na zewnątrz, słuchajcie? Nie mam zielonego pojęcia. Kafeteria, okej. O fuck, o kurwa mać. Co za pojebany chłop, nie? O, już ja pierdolę. O, I like it, I like it. Beauty, oh my god. Uff. Dobra, lecimy dalej. Puls mi nieco podskoczył, to jest prawda. O, co teraz? O, okej, mogę wyjść na szczęście. Autorzy chyba przewidzieli, że ktoś może... Patrzcie, jest. O, dokumenty. Okej. Okej, czy ja miałem zapisywane? Nie mam pojęcia. Ale w tym miejscu sobie skończymy odcinek, słuchajcie. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że wam się oczywiście spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, komentarz i w przyszłym odcinku kontynuujemy oczywiście ten straszny jakże horror. Także dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do następnego i cześć!